Ahoj, witajcie w kolejnym odcinku OMNOMNOM. Co jedzą ludzie, którzy są weganami, nie mogą jeść glutenu, jednocześnie stosują dietę raw, czyli wszystko jedzą surowe i jeszcze nie mogą jeść mleka, czyli nie tolerują laktozy. Co w takim razie można im zaoferować? I otóż znalazłam produkt, który spełnia te wszystkie warunki. To są habżyki, chleb żywy, czyli niepieczony i chleb bezglutenowy, <laughs> bez mleka, wegański, czyli bez jaj. I on jest suszony w temperaturze do czterdziestu dwóch stopni, tak żeby z jednej strony pozostał surowy, żeby ludzie, którzy stosują dietę raw, mogli go jeść, a z drugiej strony, żeby wszystkie dobroczynne właściwości lnu pozostały właśnie w tym chlebie. I on posiada kilka różnych smaków. Ja wybrałam pomidor i bazylia, więc zaraz przekonamy się, jak smakuje. Ale przede wszystkim, co robi nam taki chleb, który posiada w sobie tylko i wyłącznie len? No przede wszystkim len posiada bardzo dużo antyutleniaczy, posiada kwasy omega trzy, sześć i dziewięć, no i naturalne białko, którego weganie tak bardzo potrzebują. Dlatego zamiast gadać, przejdźmy do, do rzeczy i spróbujmy, co się kryje w tym produkcie. Bardzo mi się podoba ta y, urocza nazwa habżyki. I jeszcze dodam, że to jest produkt polski, a dodatkowo się uśmiecha. To już jak dla mnie to już ma bardzo dużo plusów. W środku mamy te habżyki w takich dwóch paczuszkach, a w każdej z paczuszek mamy po trzy sztuki, czyli sześć sztuk w środku. Pachnie bardzo mocno pomidorami i bazylią, tak jak zapowiadało opakowanie. Produkt jest ciekawy, bardzo suchy, ciężko się go żuje, jest takim mm, trochę, jak ktoś powiedział, jak stara podeszwa. Ale to dobrze, bo nie jest też taki suchy jak klasyczne pieczywo chrupkie, tylko posiada jakby w sobie więcej.
Smak jest bardzo mocny, bardzo zdecydowany. Czuć dużo tej właśnie bazylii, czuć dużo tych pomidorów, czuć też ten len. Więc to nie jest taka przegryzka, którą się je solo w takiej postaci. To bardzo dobrze smakowałoby z twarożkiem, z jakimiś dodatkami, z warzywami na górze jeszcze. I w takiej, w takiej konfiguracji chętnie bym produkt jadła. Aczkolwiek tak samotnie, tak jakbyśmy sami, sa-, sami jedli, nie wiem, chleb graham. No nie wiem, czy znacie kogoś, kto je chleb zupełnie bez niczego. W konfiguracji z czymś byłoby to, byłby to całkiem niezły produkt, aczkolwiek nie wyobrażam sobie, żebym zamieniła prawdziwy chleb na habżyki. Ale warto mu się przyjrzeć, ponieważ jest to taki, taka okazja, aby zjeść trochę więcej siemienia lnianego, który tu, którego tu jest aż osiemdziesiąt sześć procent, czyli naprawdę bardzo dużo. To jest naprawdę siemię lniane jest super ważnym składnikiem i super istotnym dla diety człowieka, więc w takiej formie chętnie bym go kupiła i naprawdę fajnie się go je, aczkolwiek jeśli ktoś nie siedzi mocno w tych klimatach organicznych, może to być dla niego lekkie zaskoczenie i to nie jest taki produkt dla amatorów, <laughs> że tak się wyrażę. Jednak trzeba się przez niego przegryźć i naprawdę zrównoważyć go twarogiem, bo smak ma bardzo, bardzo mocny. Kolejnym produktem, żeby zapić te nieco suche habżyki, jest zielona herbata Soti. Zielona herbata Soti to jest idealny produkt, taki o jakim marzyłam, ponieważ często jestem na mieście i do obiadu mam chęć popić obiad niekoniecznie samą wodą. Często piję samą wodę, ale czasem mam ochotę napić się czegoś, co ma smak, ale niekoniecznie jest słodzone, po prostu wodę zaprawioną czymś. I tutaj mamy zieloną herbatę, która jest po prostu zieloną herbatą. Wiele produktów na rynku mówi o tym, że zieloną herbata tak naprawdę jest słodką wodą z dodatkiem odrobiny zielonej herbaty. I ten produkt jest taką właśnie bardzo smaczną, zimną, zimną, zieloną herbatą, taką jaką sami zaparzylibyśmy w domu. I pewnie zagościłby na stałe w, w takim moim repertuarze na mieście i chętnie bym go bardzo piła, bo czekałam na taki produkt, który miałby smak, a byłby jakby bez kalorii i bez słodyczy. Gdyby nie fakt, że punkt pierwszy, za tą butelkę zapłaciłam dziewięć złotych, co jak dla mnie za butelkę zielonej herbaty jest bardzo mocnym przegięciem. Bo tak naprawdę tą zieloną herbatę od biedy mogę sobie sama w domu parzyć, przelewać do butelki. Gdyby ono kosztował, ta butelka dwa pięćdziesiąt, trzy złote, to jeszcze bym to przeżyła, ale dziewięć, dziewięć złotych to ja mogę zapłacić za butelkę rokitnika stuprocentowego, a nie za butelkę plastikową zielonej herbaty. A drugą sprawą jest to, że ten produkt jest wyprodukowany na Tajwanie. I tego już zupełnie nie rozumiem, jak może się opłacać przywożenie zwykłej zielonej herbaty już przygotowanej w butelkach z Tajwanu.
To jest dla mnie bardzo dziwne, jakby nie można tego było w Polsce robić i wtedy ja bym stanęła za takim produktem obiema rękami i nogami i wtedy mogłabym nawet zapłacić te dziewięć złotych, jeśli wiedziałabym, że on w jakiś sposób wspiera polską gospodarkę, bo na tym mi bardzo zależy, jeśli kupuję produkty. A tutaj no szału nie ma. Drugi raz go pewnie nie kupię, chyba że mnie jakoś mocno przyciśnie. I czas na deserek. Ostatnim produktem jest coś bardzo dziwnego. Nigdy czegoś takiego nie było w Omnomnomie. Ale jak stałam w kolejce do kasy, zobaczyłam go i po prostu nie mogłam się oprzeć, żeby go nie kupić, bo pomysł jest tak dziwny, że zresztą sami zobaczcie. Jest to torebka z krwią. I jest to słodycz, który właśnie ma taki kształt torebki z krwią. Najbardziej mnie zaintrygowało to, że ta krew się w ogóle nie rusza, czy ona, nie wiem, czy ona ma formę żelka, czy ma formę, nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie mam to zjeść. Dlatego też bardzo mnie to zaintrygowało i wiedziałam, że muszę to kupić. Nie mogę się już doczekać, żeby zobaczyć, jak, na jakiej zasadzie to funkcjonuje. Ja spróbuję tutaj przeciąć ten, ach, tą końcówkę i zobaczymy, czy mi się uda to w jakiś sposób wydostać. Przykleiło mi się do zębów. Tego produktu tak właściwie realnie z tego nie da się wydostać. Ja trochę wyciągnęłam zębami, ale tak naprawdę, żeby go wydostać, trzeba po prostu całą ten woreczek i tą rurkę w jakiś dziwny sposób rozciąć. Nie wiem, jak miałoby to zrobić jakieś dziecko, które kupiłoby ten produkt. Nie jest to jakoś specjalnie smaczny. Jest to taki roztopiony cukier z czerwoną farbką, który dalej tkwi gdzieś tam na moich zębach i nie chce się absolutnie odkleić, mimo że tylko taką ociupinkę tutaj wyciągnęłam, więc to absolutnie załamało mnie. Liczyłam na jakiś hit, że będę miała dużo z tym ubawu, że, że ta krew pod, w tym woreczku spłynie, albo że to będzie jakiś żelek, albo cokolwiek interesującego, ale niestety chyba to będę musiała wyrzucić. Mimo że opakowanie jest szalenie kreatywne, to w żad-, nawet w pół procentach nie została wykorzystana jego, jego możliwości i, i to, że mógł się stać produktem kultowym, a takim raczej nie będzie. Mam nadzieję, że dobrze bawiliście się w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych i pamiętajcie, omnomnom.
Zaatakuję tego habrzyka twarożkiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dałam sporo. Zobaczymy, co on z tego zrobi. Hmm. Wiedziałam. No i to jest to. Takie habżyki mogę jeść. Hmm. One z twarożkiem naprawdę super smakują. To się nawet nie umywa jakiegokolwiek ym, tak zwanego chrupkiego pieczywa. Bardzo fajne, bardzo smaczne. Mm. Pomidorki i bazylia świetnie się komponują. Miałam noga z tym miałam <laughs> nosa z tym, z tym twarogiem. Fajniutkie jest to. Naprawdę. Mm. Zaczynam w końcu odkrywać zalety diety raw. Jest niezłe. Mm. Twarożkiem to jest to. Czuję, że mm, naprawdę przyjazny, fajny produkt. Jak coś mnie zmusiło do jedzenia siemienia lnianego, to zasługuje na Oscara. <laughs> Do zobaczenia.